Siema, z tej strony Mikczo. E, To jest już e, czwarty odcinek z kampanii Call of Duty W W dwa. I dzisiaj zagrałem w misję S O E.
Od miesiąca zacieśniamy pętlę wokół okrążonych Szwabów, sunąc w kierunku Paryża. Ale zapędzony wróg wąż wciąż może kąsać.
Więc no.
Jak mamy się wykazać, trzeba być gotowym na wszystko. W tym współpracę z S O E, brytyjskimi specsiłami. Szykują coś dużego.
Pewniakiem. Davis tu jest.
Ruch oporu doniósł nam o niemieckim pociągu przewożącym rakiety V dwa. Posłużą do ataku na nasz punkt pod Argentan. Mamy akurat tyle czasu, by zorganizować zasadzkę. Trzeba go zatrzymać. Udowodniliście swą wartość pod Marigny, dlatego to przypadnie wam.
Dziękujemy, ale do tego potrzeba więcej ludzi z ser.
Po to przydzielam wam ludzi z S O E.
Udziela się wam praca w polu?
Proszę się nie martwić. Praca jest i dla was.
Akcję prowadzą agenci Vivian i Crowley. Pracowali z ruchem oporu i dobrze znają ten teren. Zdajcie się na nich.
Słyszeliśmy o Marigny. Niezwykła akcja.
To zasługa zespołu.
To był obowiązek.
Świetnie, ale to dopiero rozgrzewka. To nie jest zwykły pociąg z zaopatrzeniem. To jest prawdziwa forteca. Nasz kontakt w ruchu Rousseau obiecała pomoc, choć przez ataki na ich siatkę możemy liczyć tylko na siebie.
Więc los Paryża zależy od was.
Przypomina mi to zrzut nad Vercors. Tę zasadzkę na patrol Gestapo.
Jaka z ciebie romantyczka. Dobra, to nasz cel.
Okej.
Trzeba szkopom przyznać, pociąg jest na czas.
Cholernie duży pociąg i dobrze opancerzony.
To Panzerzug. Rakiety V dwa mają zasięg trzystu dwudziestu kilometrów.
Słuchajcie, um, wbijcie dziesięć łapek w górę, a kolejny odcinek z Call of Duty W W dwa w-,
To wystarczy, żeby zaatakować Paryż. Nie mogą dotrzeć do wyrzutni.
Wróg przed nami!
wleci w tą sobotę.
Dobra, Vivian i ja się ich pozbędziemy. Turner to będzie sygnał dla was.
Daniels, ty i Zussman popisaliście się w Marigny, więc będziecie ich osłaniać. W drogę!
No dalej!
Nie wychylać się.
Założyć tłumiki!
Zdejmij tego snajpera! Użyj noża, Daniels!
Dobra robota, Daniels.
A teraz oficer.
Świetny strzał.
Turner, weź kilku ludzi i obejdźcie dom.
Daniels, zostań z Crowleyem.
Dalej! Ostrożnie. Doskonale. Ruszajmy.
Nie tędy.
Snajper jest twój, Daniels.
Powoli. Głowa nisko.
Nie rozumiem, dlaczego YouTube polski ee, e, blokuje mi zasięgi, bo pokazuje to, co kiedyś było. A to, co pokazuje, to się wydarzyło naprawdę.
Kurwa! Nie możemy dać mu uciec!
Przypomina mi to zrzut nad Vercors. Tę zasadzkę na patrol Gestapo.
Jaka z ciebie romantyczka.
Słuchajcie, jak wbijecie dziesięć łapek w górę, e, to wlatuje odcinek
Dobra, to nasz cel.
Trzeba szkopom przyznać, pociąg jest na czas.
w sobotę.
Cholernie duży pociąg i dobrze opancerzony.
To Panzerzug. Rakiety V dwa mają zasięg trzysta dwadzieścia kilometrów. To wystarczy, żeby zaatakować Paryż. Nie mogą dotrzeć do wyrzutni.
Wróg przed nami!
Dobra, Vivian i ja się ich pozbędziemy. Turner to będzie sygnał dla was.
Daniels, ty i Zussman popisaliście się w Marigny, więc będziecie ich osłaniać. W drogę!
No dalej!
Nie wychylać się.
Mhm, dobra, już idę.
Założyć tłumiki!
Zdejmij tego snajpera! Użyj noża, Daniels.
Nie użyję noża. No.
Dobra robota, Daniels.
A teraz oficer. Na twój znak.
Świetny strzał.
Turner, weź kilku ludzi i obejdźcie dom.
Daniels, zostań z Crowleyem.
Mhm.
Dalej! Ostrożnie. Doskonale. Ruszajmy.
Snajper jest twój, Daniels.
Nie rozumiem, dlaczego polski YouTube blokuje zasięgi za to, że pokazuje te e, historyczne fakty, bo tak było. Ta gra, no każdy chyba wie, że jest oparta na faktach. Może nie jeden do jeden, to nie jest prawdziwa historia, ale tak wojna wyglądała. I za to skracają mi zasięgi. Z kim on rozmawia, jak nikogo tam nie ma? Bo z nikim nie rozmawiał. To tutaj rozmawiają. Mamy tu strażnika, tu. Tam jest, powinien być jeszcze jeden. Aha.
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Ła!
Granat!
Szybko, szybko!
Musimy gonić pociąg!
Ognia!
Nie mamy szans!
Wciąż jest czas! Leci granat!
Dobra, do pociągu!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Wszystko będzie dobrze!
Nie możemy dać mu uciec!
Trzymaj się tam, brachu!
Nacierają z południa! Przeciwnik na pierwszej! Fritz próbuje zwiać! Przygwoździli nas!
Leci granat dymny!
Próbują uciec! Teraz! Oczy dookoła głowy, prędko!
Próbują uciec! Trafiłem go!
Rzucam granat!
Wróg wychodzi z zasłony!
Przydałyby mi się!
Proszę!
No i od czego niby, no? Jezu.
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Leci granat!
Szybko, szybko!
Dlaczego pies tu przyszedł?
Nie mogę się ruszyć! Ruchy, chłopcy! Flankuję z lewej! Pomóżcie, proszę! Musimy gonić pociąg!
Mam cię!
No i nie da się, nie da się. Nie potrafię grać.
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Rzucam granat dymny!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Nie mogę się ruszyć!
Szybko, szybko!
Trzymaj się tam, brachu! Trzymaj się tam, brachu!
No nie chciałem tego, kurwa.
Ruchy, chłopcy!
Flankuję z lewej!
Ser, amunicja!
Musimy gonić pociąg!
Daniels, mam dla ciebie apteczkę! Leci granat!
Nie mamy szans!
Wciąż jest czas! Leci granat dymny! Rzucam dymny!
Dobra, do pociągu!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Granaty i dymne, Daniels! Przydałyby mi się!
Proszę! Na wprost!
Rzucam granat! Wyrzucam granat! Granat dymny!
Oczy dookoła głowy, prędko!
Już.
Kurwa!
Daniels, wstawaj! Wszyscy do jeepu!
Musimy zatrzymać ten pociąg!
Jazda, jazda!
Trzymaj się!
Kurwa, uważaj! Trzymaj się drogi! Drzewa się walą!
Trzymaj się!
Aaaa!
Widzisz go?
Tam jest! Gaz do dechy! Zgubimy go! W lewo!
Staram się!
Ucieka nam! Skręć w prawo!
Ale drift, ale drift.
Pod mostem! Zgubimy go! Cholera, strzela do nas!
Co ty nie powiesz?
Uwaga! Gazu!
Strzela do nas X D. Jedź, jedź!
Będę żygał. Mogłem prowadzić.
No kurde!
Gazu!
No teraz to rzeczywiście ucieka, kurde.
Będę żygał. Gazu!
No przecież trzymałem W, no!
Będę żygał. A mogłem prowadzić.
Let's go.
Masz szansę, łap za kierownicę!
Kurwa! Rozwali!
Aha.
Spróbuj w nich trafić!
Jedź równo!
Rzucają granaty! Czołg! Musimy dostać się na przód pociągu! Strzelaj dalej! Na górze! Wewnątrz wagonu! Szykuje się ich więcej! K M-y! Dziesiątkę, Daniels!
Uciekaj stąd!
Nie trafią nas, jeśli będziemy za blisko! Granat!
No.
Mam go!
Jezu! Dobrze.
Kurwa!
O kurde.
Aaaa! Jeep się rozpada!
Skacz!
Kurwa!
Spacja! Ro! Mogli taką fajną muzykę dać, taką do szczęśliwego życia, nie? I wonder how, I wonder now.
Daniel, gdzie jesteś?
And I wonder.
Idę, trzymaj się!
Dobra, ratuj mnie, ziomek.
O kurwa. Cośmy tu odjebali.
Nie wierzę, udało się.
To dopiero akcja. Oby Stiles miał swój aparat.
Może nawet Pearson odpuści nam na kilka minut.
Uwaga!
Za mną! Zabiorę was do Plutonu.
Przepraszam, ale kim ty jesteś?
Przyjacielem. Szybko.
Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, jak to się mówi.
Daniels, mam dla ciebie apteczkę! Muszę przeładować!
Tutaj!
Leci!
A wezmę tłumik, założę.
Szkopska piechota!
Idą na nas! Stopy! Trafiłem go!
Ty go trafiłeś, czy to ja byłem?
Ruch przed nami! Granat!
Ła!
Mam apteczkę!
Daj tam apteczkę.
Tutaj!
Leci! Zbierajmy się, no go! Broń w pogotowiu! Wygląda na to, że są przed nami.
Wasz pluton jest tam.
Tu?
Mhm.
Ci ludzie należą chyba do pana.
O, poznaliście Rousseau. Jest członkinią ruchu oporu.
Zabiła szkopa, który do nas mierzył.
Mogłabyś czasem któregoś przesłuchać.
Szkoda na nich zachodu.
Myślałem, że po was. Chyba narobiliście trochę szkód.
Mieliśmy zatrzymać, a nie zniszczyć pociąg.
Tak, bardzo mi przykro, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Dobra wiadomość jest taka, że zaalarmowaliśmy wszystkich pieprzonych szkopów w całej okolicy. Więc lepiej się zbierajmy.
Musimy najpierw wykonać misję. Prawda, majorze?
Musicie pomóc nam wydobyć dane z wraku.
Nie wiem jak, ale Zus i ja przetrwaliśmy katastrofę pociągu.
No, też nie wiem jak.
Potem spotkaliśmy się z pewną twardą Francuską. Nazywała się Rousseau. Należała do ruchu oporu, jeśli potraficie w to uwierzyć, kazała nam wyciągnąć z wraku jakieś papiery. Potrzebowała ich na misję w Paryżu. Potem miała dla nas kolejne zadania.
Mhm.
Dzięki wysadzeniu pociągu daliśmy Paryżowi czas. Ruch oporu może użyć zdobyte przez nas papiery, by przeniknąć do nazistowskiej twierdzy. Już się zgłosiłem.
Więc tak, ja wam dziękuję za oglądanie. Um, to był czwarty odcinek z kampanii Call of Duty e, World War Two. Zapraszam do obejrzenia poprzedniego filmu z Fazmofobii. Um, no. Ja wam dziękuję i życzę miłego dnia. Cześć.